Elo widzowie, z tej strony ja z PCD i dzisiaj po raz pierwszy, nie wiem, czy jeszcze taka okazja będzie, Oliwier prowadzi film na moim koncie.
Siema widzowie, witam was. Dzisiaj pokaz nowej Skody Octavii 1. Piękny okaz. <laughs> Bardzo ładny model. Szczerze, nie spodziewałem się tak dobrze wykonanego modelu w PCD. No i co, może się nim przejedziemy i zrobimy jakiś test. Także widzicie, polecam wam kupić, bo się te zegary ruszają. Bardzo ładnie w kokpicie jest w ogóle. Kontrolki się świecą. Czasami się check engine <laughs> świeci. Sorki. No, także przejedziemy się nią i sprawdzimy też test od 0 do 100. No, także no, bardzo fajne auto. Polecam jak na drugie czy trzecie auto w PCD, bo drugie to polecam kupić Golfa albo Mercedesa, ale super. To auto jest super bardzo. No, sprawdzimy sobie test, no nie powiem. Nie ma to ani trakcji, ani ABS-ów, więc powinniście wiedzieć, co to. Kontrolki, no, kontrol... No toru jazdy, to ja wiem, jak się to nazywa. Dobra. Więc uwaga, nie będzie się wam wynik wyświetlał na ekranie, ale <laughs> ja wam powiem, bo mamy tu stoper. Także uwaga, uwaga. 3, 4. Jedziemy. Już widzę, że tutaj jest ok. Do stówki. Ja się powie, kiedy będzie stówka, a ja wyłączę stoper. Dobra. Tutaj jedziemy, jedziemy.
Stop!
Dokładnie 17 sekund i 95 milisekund. Dobra, taki jest wynik. Nie najlepszy, ale czego się mogłem spodziewać po takiej Skodzie. Mówię, zrobimy sobie jakąś jedną paczkę, może. No to krótki raczej film będzie. Super. Fajnie, że nam przywaliła. Ta, Volkswagen. No, jakiś taki 7-minutowy film będzie może. No, <laughs> zrobimy oczywiście pokaz driftów. Bo to przód napęd, więc jakoś będzie, nie będzie jakoś driftować, ale może coś się uda. Co?
Przód napęd, nie tyłem. Przód napęd. Nie driftuje tyłem?
Driftuję. No, więc jesteśmy na rondzie i teraz... Sorki, że tam to pewnie słyszeliście, ale... No, dobra. No, driftuję. Nie, nie driftuję słabo.
Znaczy wiesz, na łące może zrób.
Czemu tam... A nie, to Kordobus chyba jechał.
Dawaj może na łąkę.
No, pojedziemy na łąkę, tak średnio to driftuje.
Tutaj. Ja tą łąkę lubię. Fajna tu jest okolica. Tylko uważaj na rzekę.
Nie, to nie driftuje. Może tyłem. Ale to jak każde auto będzie driftować. Widzicie? No jak każde auto, no co to. Dobra, jedziemy po tą paczkę. Bardzo ładne, nawet godzinę tu pokazuję. Tylko wiecie, no polecam auto. Jest droższe niż... A jakbyście chcieli takie rejestracje, to <laughs> nie zrobicie sobie takich, bo tego... Nie zrobicie sobie specjalny... No, nie zrobicie sobie takich rejestracji jak ja mam, czyli KMI, tutaj Miechów, Kraków. Kraków, Miechów. Nie zrobicie, bo to kosztuje chyba 90 robuxów. Nie chcę was skłamać, więc sprawdzę. Mhm, tak. Zobacz. Tak, dokładnie. 95 robuxów kosztuje Game Pass. Ja posiadam wszystkie, jesteśmy...
A
Ja na swoim koncie posiadam wszystkie Game Passy, a Jasiek, no niech powie, co posiada, bo ja nie wiem.
ja posiadam prawie wszystkie, oprócz radia.
No to ja posiadam wszystkie, łącznie z radiem. Okej, Kordobus coś. Realistyczny wypadek. Nie.
Napisz nagrywam.
Nie, bo nagry. No, także jedziemy. Sorki, widzowie, ale tego ja pisałem, bo tego. No, bo Kordobus się pytał, czy może zrobimy. No, będzie chyba 7 minut idealnie tam. Do Smardze, do Bobrowiczek dojedziemy tam w 2 minuty. No co, dobra, w 2 minuty to będziemy może na skrzyżowaniu w Karwicach. No to około 10 minut. Ale chyba nic nie stanie się. Fajna Skoda. Polecam, bardzo polecam. Ja osobiście jestem zachwycony. No, także dojedziemy do Bobrowiczek szybko. Dojedziemy szybko, szybko. Szybko musimy, Jasiek, naprawdę szybko musimy. Bardzo szybko dojedziemy, bo troszkę, nie ukrywam, nam się śpieszy. Nagrywamy to bardzo na szybko. A No. Dobra, więc my zasuwamy. Jezus, czemu ja tędy pojechałem? Nie, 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 nie. Dobra, wiem, co zrobiłem. Sorry, sorry, sorry. Jedziemy, jedziemy. Nie, nie, nie przejedziemy tędy. Dodali tu ścianę. Nie, dobra, szybko, szybko. Jezu. Dobra. Widzowie, sorki, że się tak śpieszymy, ale po prostu naprawdę nam się śpieszy. Nagrywamy to na szybko, bo tutaj jest 3:00 w nocy, <laughs> więc tego. Musimy szybko nagrać i tego, no, wiecie, załatwić tam różne sprawy dotyczące odpoczynku. Wiecie, o co chodzi pewnie. Więc tego. Nagrywamy to o 3:00 w nocy, bo jakoś czasu nie mieliśmy, a akurat graliśmy i Skodę kupiliśmy, więc postanowiliśmy nagrać sobie film. No. To będzie wrzucone któregoś dnia, no może dzisiaj, ale nie wiem. Nie powiem, że nie robię. No, także jedziemy i nie chcę nałapać mandatów tutaj. Jezus, szybko, szybko. Jak coś, to ja się pożegnam, ok? Jak coś, to się pożegnam i ty też. Dobra, jedziemy. Widzowie, jedziemy szybciuteńko. Ile? Bobrowiczki 2, to bardzo blisko. W zasadzie tutaj chyba. Tu, tak, tutaj. Dobra.
Dobra.
Dostarczamy paczkę i widzowie, żegnamy się. Nara, cześć.
Na razie, widzowie.